Towarzystwo Sportowe. Ten podcast po mistrzowsku rozgrywają dziennikarze Radia ZET.
Cześć i czołem, Towarzystwo Sportowe dzisiaj w składzie.
Mateusz Warianka.
I Mikołaj Kruk. Zapraszamy na nasz podcast sportowy. Z nami dzisiaj gość Krzysztof Marciniak, Kanal Plus Sport.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Krzysiek, poprosiliśmy cię tutaj dlatego, że znamy już najbliższe plany reprezentacji Polski. Ty w polskiej piłce siedzisz od bardzo wielu, wielu lat i od właściwie ponad dekady. W tej polskiej piłce jest też obecny Czesław Michniewicz, obecnie selekcjoner reprezentacji Polski. Mam na myśli tutaj jego obecność w roli trenera, szkoleniowca, niezależnie czy to zespołów ekstraklasowych, czy tych niższych lig. W związku z czym jesteś chyba w stanie już troszeczkę powiedzieć coś szerszej publiczności, kibicom, bo wiadomo, nie wszyscy oglądają ekstraklasę, reprezentację jednak dużo większe grono i chyba wszyscy zadają sobie pytanie, kim jest Czesław Michniewicz jako trener? Jakie ty byś mógł wymienić jego takie cechy charakterystyczne? Czy spodziewasz się czegoś na przykład? Czy jesteś w stanie na ten moment powiedzieć chociaż trochę, jak wyobrażasz sobie reprezentację Polski pod jego wodzą?
Bardzo rozbudowane pytanie i też pewnie rozbudowana byłaby odpowiedź, gdybyśmy chcieli wejść w detale. Pewnie by nam czasu nie starczyło, żeby tak to wszystko rozebrać na czynniki pierwsze, ale myślę, że kilka takich punktów zaczepienia możemy sobie wskazać. To znaczy, po pierwsze jest to szkoleniowiec bardzo, powiedziałbym, elastyczny taktycznie i taki podchodzący z dużą, dużą wagą do tego, jak gra jego zespół. Jest świetnie przygotowany pod względem analizy przeciwnika. Ten jego domek na Kaszubach, o tym też możemy wspomnieć, gdzie on się zamyka wraz ze swoimi najbliższymi asystentami, z Kamilem Potrykusem chociażby, i siedzą tam długimi dniami, wieczorami i rozpracowują przeciwnika. To funkcjonowało w reprezentacji młodzieżowej, to funkcjonowało w meczach Legii, tych zwłaszcza w europejskich pucharach i mamy nadzieję, że też zafunkcjonuje podczas tego najbliższego zgrupowania marcowego. Więc to jest trener, który przykłada ogromną wagę do tego, jak zespół będzie grał pod względem detali, szczegółów. Każdy przeciwnik, piłkarz przeciwnika musi być drobiazgowo rozpracowany. I jest to trener uchodzący za szkoleniowca nastawionego na defensywę i potrafiącego zespół przygotować do gry defensywnej, co może być pewną łatką, natomiast też możemy znaleźć absolutnie argumenty obalające tę tezę, więc ja bym go nie chciał szufladkować, bo byłoby to w pewien sposób krzywdzące, jak każde uogólnienie. Co do Czesława Michniewicza, na pewno jest to człowiek bardzo elokwentny, na pewno jest to też człowiek, który ma swój pomysł na spotkanie. Myślę, że biorąc pod uwagę specyfikę tego dwumeczu, bo tak trzeba powiedzieć, że mamy mecz Szwecja-Czechy i to jest pierwsze spotkanie, po którym dopiero będziemy wiedzieć, z kim zagramy. Więc on musi się przygotowywać dwutorowo do dwóch przeciwników.
A nawet trzytorowo, bo jeszcze Szkocja. Niby towarzysko, ale też ważny sprawdzian.
Tak, to też sobie o tym powiemy, więc musi się przygotowywać do dwóch przeciwników i to są też dwa różne sposoby grania, więc jestem przekonany, że Czesław Michniewicz ma ścieżkę A, ścieżkę B i jeszcze jakieś podwarianty, co może się wydarzyć w zależności od tego, czy dany zawodnik będzie grał lub nie grał, czy będzie kontuzja, czy będzie koronawirus. Kadra, którą powołał na to zgrupowanie, jest gigantyczna, 33 zawodników, a on jeszcze sam zapowiada, że po meczu młodzieżówki może kilku zawodników do niej dowołać. Powiedziałbym jeszcze jedno, trener, który potrafi bardzo barwnie opowiadać o futbolu, więc niezależnie od tego, czy nam wyjdzie, czy nie wyjdzie w tym meczu finałowym, to na pewno usłyszymy taką bogatą analizę albo sukcesu, trzymamy za to kciuki, albo nie daj Boże porażki.
A zgodzisz się z taką tezą, że to jest trener jeden z nielicznych, bo chyba nie jedyny, ale jednak jeden z nielicznych polskich trenerów, który potrafi praktycznie z każdej drużyny wycisnąć maksa, a nawet zrobić wynik ponad stan. I on często płacił za robienie tych wyników ponad stan, bo pamiętamy okoliczności zwolnienia z Termaliki, gdzie zdaje się tam do końca nawet o europejskie puchary walczył, czy z Pogonią Szczecin miał podobną sytuację.
No i z Legią w ostatnim czasie.
A Legia to już swoją drogą, ale
To znowu musielibyśmy wchodzić drobiazgowo w każdą z tych sytuacji.
to znaczy chodzi bardziej mi o to, że
Potrafi wycisnąć drużynę jak cytrynę, taka jest teza.
i potrafi robić wyniki ponad stan.
Czy wyniki ponad stan? No pewnie to wszystko zależy od narracji. Jego zwolennicy powiedzieliby, że tak, że robi wyniki ponad stan. Jego przeciwnicy, których też przecież nie brakuje, no chociażby, okej, no U21 to jednak myślę, że w generalnym rozrachunku to był sukces tej drużyny, awans na Mistrzostwa Europy po tych barażach nomen omen z Portugalią i to, co się tam udało ugrać.
Wyciągają mu Wyspy Owcze.
Natomiast jeżeli chodzi o te poszczególne etapy klubowe, to ktoś powie, okej, wyniki były w porządku, wyniki się zgadzały, ale z jakichś powodów odchodził i często odchodził a to pokłócony ze swoim asystentem, a to pokłócony z kimś z zarządu, a to w jakiejś takiej niezdrowej atmosferze wzajemnych oskarżeń. Nie ma trenerów idealnych i nie ma takich, którzy wszystkim pasują. Trener to nie jest zupa pomidorowa, więc na każdym etapie on sobie tworzy trochę wrogów i tworzy swoich przyjaciół. I też musimy, niezależnie od tego, jaka będzie ocena Czesława Michniewicza i jego kadencji, musimy na to patrzeć zawsze z dwóch stron. Uważam, że ma Czesław Michniewicz bardzo wiele atutów, ale nie jest człowiekiem pozbawionym wad.
A powiedz, czy twoim zdaniem to jest taki trener, który jest w stanie pociągnąć za sobą szatnię, za którym piłkarze pójdą, któremu piłkarze uwierzą, jest on dla nich autorytetem, mimo tego, że jego, umówmy się szczerze, zawodnicza kariera to nie było nic wielkiego.
Już mieliśmy takiego trenera niedawno.
I tutaj możemy właśnie nawiązać do tego, o czym powiedziałem wcześniej. Trener bardzo elokwentny, trener bardzo drobiazgowo podchodzący do przygotowań przedmeczowych, więc tym może piłkarzy ująć.
Też czuje szatnię.
Zna większość tych zawodników jednak, mimo wszystko. Z wieloma pracował w młodzieżówce, z innymi spotykał się w klubach. No powiedzmy, że nie miał przyjemności pracowania, nie wiem, z Robertem Lewandowskim czy z Wojciechem Szczęsnym, ale myślę, że oni też wiedzą, kim jest Czesław Michniewicz, chociażby właśnie ze względu na jego pracę w kadrze młodzieżowej. Więc myślę, że jest w stanie przekonać zawodników swoim barwnym przekazem. On też zwraca uwagę na to, że piłkarze i w ogóle ludzie są wzrokowcami. Więcej widzą i zapamiętują coś widząc niż słuchając. W związku z tym jego odprawy polegają na zastosowaniu tych wielu środków audiowizualnych. Piłkarze dostają na swoje grupy WhatsAppowe czy na swoje iPady specjalne wycinki, co mają robić, czego się od nich oczekuje, jak mają grać, ale też pokazujące to, jak gra ich przeciwnik bezpośredni w danym sektorze boiska. On użył takiego sformułowania, że my jako sztab musimy wiedzieć absolutnie wszystko o przeciwniku, natomiast piłkarze muszą znać tylko esencję, żeby nie zarzucić ich tą mnogością informacji. Dlatego myślę, że to może dla zawodników być coś atrakcyjnego, że jednak widzą pracę, którą trener wykonuje, doceniają tę pracę. Poza tym, wspomniałem o tym wcześniej, mówi barwnie, mówi kolorowo, mówi dobrze, więc łatwo jest mu, myślę, taki kontakt nawiązać. <laughs> Znowu, pokażmy drugą stronę medalu. To, co się wydarzyło po jego odejściu z Legii i ujawnienie tej ostatniej odprawy przed meczem w Gliwicach, uważam, że nie wiem, kto to doradził szkoleniowcowi, no bo nie oszukujmy się, w jaki sposób było to przez niego inspirowane, tylko on miał dostęp i jego sztab do tych materiałów. Ujawnienie tego uważam, że jest takim sygnałem, że żaden piłkarz nie może być w 100% pewny, że rozmowy, które się odbywają między Czesławem Michniewiczem i jego piłkarzami, są w 100% poufne. I to jest taki duży znak zapytania, który no, mi osobiście się ta sytuacja nie podobała i myślę, że piłkarze między sobą, może inaczej, nie myślę, wiem, że piłkarze między sobą też tak to postrzegają.
Czyli tutaj gdzieś, ale to jest jakby element poboczny, też wspominałeś o tych esencjach, które selekcjoner przygotowuje piłkarzom i to też jest chyba duża zaleta, jeśli chodzi o pracę w reprezentacji, bo te zgrupowania są krótkie, czasu na przygotowanie jest mało, a wiemy, że Czesław Michniewicz w zasadzie od samego początku, jak został selekcjonerem, to mówił o tym, że chce, żeby piłkarze wiedzieli, co mają robić, jak mają grać już po przyjeździe na zgrupowanie, przed przyjazdem na zgrupowanie, a nie będą się tego uczyć w trakcie. I to też jest chyba duży atut, jeśli chodzi o selekcjonera.
Absolutnie nie ma na to czasu. Poznał Czesław Michniewicz specyfikę pracy selekcjonera właśnie w U21, więc wie, że tych jednostek treningowych będziesz miał 3-4.
Nie możesz piłkarzy też, tak jak mówiliśmy wcześniej, przeładować informacjami, więc oni muszą dostać pewne wytyczne już wcześniej, dlatego była ta objazdówka po Europie. To nie było zbieranie mil w jakichś tam programach lojalnościowych, tylko po prostu chodziło o to, żeby z piłkarzami porozmawiać. Mówił Czesław Michniewicz, że z samym Robertem Lewandowskim rozmawiał 3 godziny. No to ile informacji jesteśmy sobie w stanie przekazać? I to był jednak dialog. Robert mówił o swoich oczekiwaniach, o tym, co funkcjonowało lub nie, a Czesław Michniewicz mógł to zderzyć ze swoją ideą. Wiadomo, że zdanie Roberta Lewandowskiego w tej reprezentacji znaczy bardzo wiele. Więc piłkarze myślę, że już ogólny zarys mają. Poza tym, no Czesław Michniewicz chce grać w zbliżonym systemie do tego, co ta reprezentacja ćwiczyła pod wodzą Paulo Sousy, więc to dziedzictwo, no tutaj w cudzysłowie, siwego Bajeranta w jakiś sposób się nam przyda. Bo jednak wielu zawodników ma już jakieś określone automatyzmy, ma już wytyczoną ścieżkę postępowania, a teraz to są już jednak detaliczne sprawy dotyczące założeń na konkretne spotkanie, czy po prostu gry pod konkretnego przeciwnika.
On ma swoich ulubieńców, swoich pupili. Czy to jest tak, że tutaj są specjalni ludzie do specjalnych, konkretnych zadań? Bo każdy trener oczywiście ma. Gdybyś miał teraz wymienić piłkarzy Czesława Michniewicza, na których on będzie stawiał w takich, kto wie, być może krytycznych momentach już w najbliższym czasie, to byliby to?
No pewnie byliby to zawodnicy, których zna już z pracy w przeszłości, bo każdy trener lubi się otaczać zawodnikami, których zna, którzy znają jego i którzy też wiedzą, jak on chce pracować i którym przede wszystkim ufa. Na pewno takim beneficjentem jest Mateusz Wieteska, który został powołany.
I Konrad Michalak.
Konrad Michalak też, przy czym powiedzmy sobie szczerze, szanse na to, że któryś z nich odegra kluczową rolę w tym meczu finałowym, jest niewielka.
Jakąkolwiek rolę, żeby, prawda?
Pewnie ciut większa w przypadku Wieteski, chociaż no musiałbym się zastanowić. Nie chcę tutaj stawiać, który ma większe szanse.
No mówmy się, że ta konkurencja w obronie nie jest taka duża, bo Bartosz Salamon to też jest...
Jest pięciu stoperów, a trzy prawdopodobnie miejsca do obsadzenia. No i zakładamy, że jeżeli jest wszystko w porządku z Bednarkiem i z Glikiem, Glik już ząb wstawiony, także uśmiech ma znowu elegancki, <laughs> więc tak naprawdę zostaje jedno wolne miejsce w środku defensywy.
Kompletny.
I teraz kto tam może zagrać? Czy może tam zagrać Salamon? Sądzę, że ma duże szanse, biorąc pod uwagę też, że on sam twierdzi, że ta kontuzja odniesiona w meczu z Wisłą Kraków nie jest taka groźna. Kamiński, jego atutem jest to, że gra lewą nogą, a to jest bardzo istotne w przypadku tego półlewego stopera. Natomiast jak sam Czesław Michniewicz mówi, jego drużyna gra nisko, jego drużyna gra w troszeczkę innych W innym ustawieniu, może nie, z inną filozofią, dlatego niekoniecznie pasującą do tego, co chciałby zaproponować Czesław Michniewicz, więc to jest z kolei taka wada, jeśli chodzi o tę kandydaturę. No i właśnie jest Mateusz Wieteska, który doskonale wie, jak chce grać Czesław Michniewicz, no i współpracowali razem, także to jest ciekawy casting i prawdopodobnie ten casting odbędzie się w Glasgow podczas meczu ze Szkocją i podobnie jest z obsadą lewego wahadła, bo tutaj mamy z kolei czterech kandydatów. Patryk Kun jako taki sensacyjny zawodnik, który gdzieś tam z tej drugiej linii próbuje wyjechać i ominąć te bolidy, które są przed nim, ale nie mamy tutaj takiego jednoznacznego kandydata, kto na tym lewym wahadle zagra.
No właśnie tak się zastanawiam, bo my tutaj sobie troszeczkę musimy operować na wyobraźni, jeżeli chodzi o tą pierwszą jedenastkę reprezentacji Polski. Myślisz, że Czesław Michniewicz tą jedenastkę już w głowie ma, czy to w dalszym ciągu jest jakiś proces twórczy i być może wiele rzeczy się okaże po tym towarzyskim spotkaniu ze Szkocją, bo no też nie mamy trochę jakby jeszcze żadnej właściwie możliwości oprzeć się na faktach, tak? Tylko to są wszystko domysły.
Mamy sporo znaków zapytania. Pierwsze, Krychowiak. On nie grał od grudnia i teraz czekamy na ten weekend, kiedy być może zadebiutuje w AEK Ateny i wtedy ma już jakieś przetarcie meczowe, jest szansa, żeby zagrał w jakimś wymiarze czasowym ze Szkocją i wtedy będzie można ocenić, czy on jest gotowy na taki prawdziwy bój w finale baraży. Więc to jest pierwsza zagadka. Druga dotyczy tych, dwie pozostałe dotyczą tych pozycji, o których mówiłem, lewy stoper, czy półlewy stoper, lewe wahadło, więc mamy już trzy pozycje, na których są wątpliwości. No i czwarta tak naprawdę dotyczy tego, jakim my chcemy wyjść ustawieniem. Czy raczej Piotr Zieliński jako zawodnik ustawiony na pozycji numer 10 i dwóch napastników przed nim, Lewandowski i ktoś, czy jednak Lewandowski na szpicy, a za nim Zieliński i ktoś. No bo to determinuje szansę gry, nie wiem, czy Piątka, czy Milika, czy Świderskiego, czy Buksy, czy Szymańskiego. No tak na szybko wymieniam tutaj pięciu zawodników, którzy mogą być brani pod uwagę w obsadzie tej jednej brakującej pozycji. Wychodzi nam około czterech niewiadomych, tak mniej więcej bym powiedział, ale poza tym myślę, że te 6-7 pozostałych pozycji to Czesław Michniewicz już dzisiaj w głowie ma. Zresztą podejrzewam, że każdy kibic oglądający reprezentację je zna.
A jak jesteśmy przy tych personaliach, to dwa pytania. Czy twoim zdaniem powołanie Kamila Grosickiego to jest takie troszkę zagranie pod publiczkę i pod piłkarzy dla tej atmosfery i troszkę, żeby zaspokoić kibiców, którzy bardzo ubolewali nad tym, że został Grosicki skreślony? I drugie pytanie, czy kogoś ci w tej kadrze jeszcze brakuje? Chociaż to jest może pytanie, może wydawać się absurdalne, biorąc pod uwagę liczebność tej kadry.
Na pierwsze pytanie odpowiem tak. Jest to upieczenie dwóch pieczeni na jednym ogniu, bo z jednej strony Kamil Grosicki, patrząc nawet na to, co on dzisiaj robi w Ekstraklasie, to jest zawodnik, który jest w stanie dać ten zryw. Kamila Grosickiego kadra podnosi, wznosi na wyżyny. On potrafił tam robić rzeczy, które zapamiętaliśmy. Fakt, że większość z nich była dosyć dawno temu, ale ciągle on jako ten zawodnik wchodzący, a taką już dogadali sobie panowie rolę. Kamil Grosicki nie jest zawodnikiem pierwszego składu. W systemie, w którym chce grać Czesław Michniewicz, nie ma miejsca dla takiego piłkarza jak Kamil Grosicki. On jest przydatny na te 15-20 minut meczu, kiedy my ewentualnie zmieniamy system, albo my potrzebujemy kogoś szybkiego, kto wykorzysta przestrzeń za obroną przeciwnika. I Kamil Grosicki w te warunki się wpisuje. Jeżeli on zagra 15-20 minut, to też będzie znaczyło, że coś w tym meczu nie układało się do tej pory po naszej myśli. Bo
Dla nas lepiej, żeby Kamil Grosicki nie
Czyli lepiej, żeby nie grał.
<laughs> brzmi to absurdalnie, ale tak jest.
wchodził.
Natomiast z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, to jest zawodnik bardzo lubiany, to jest zawodnik, o którego dopytywała cała ta starszyzna reprezentacyjna. To jest zawodnik, który w tej reprezentacji jest już x lat, zagrał przeszło 80 meczów, jeśli mnie pamięć nie myli, więc to jest człowiek, który naprawdę dużo znaczy w takiej konstelacji grupowej, w takim przebywaniu ze sobą. No, każdy jak, nie wiem, wyjeżdża się ze znajomymi na jakieś wyjazdy, no to lubi, jak jest określona osoba, bo wie, że ona wniesie coś fajnego, że z nią się dobrze spędza czas, a to też o to chodzi, żeby pracować, ale jednak w dobrej atmosferze, a myślę, że Kamil Grosicki to zapewnia.
A kogoś ci brakuje w tej kadrze?
Brakuje, myślę, że zaskoczeniem jest brak Klicha. To tak bym wskazał, natomiast są tutaj też powody, żeby tego Klicha nie powoływać.
On nie zagra w finale, tak? Barażu.
Tak. Natomiast no nie może zagrać, więc o tyle jest to zrozumiałe, ale mógłby przyjechać na zgrupowanie choćby po to, żeby czuć się zawodnikiem cały czas potrzebnym i takim w orbicie zainteresowań selekcjonera, więc Klich to jest jedno nazwisko. Drugie to są ci piłkarze, którzy ewentualnie do tej kadry mogą zostać dowołani właśnie po młodzieżówce, czyli Kozłowski, Kamiński i Piątkowski. To tak bym na szybko te cztery nazwiska wskazał.
Czego może się obawiać Czesław Michniewicz w takiej przygodzie z reprezentacją Polski na ten moment? Czy to może być na przykład to, żeby nie stać się drugim Jerzym Brzęczkiem, który został zapamiętany właściwie z tego, że gdy on był selekcjonerem, to Polska grała brzydko, a Robert Lewandowski nie strzelał goli?
To jest trudna...
Bo tu chodzi mi też o to porównanie, od czego wyszliśmy, tak? Że jest to trener uważany za defensywnego.
Mhm.
Jeżeli Polska cofnie się, okopie się i będzie próbowała grać słynną polską kontrę, no to wiemy, że ten plan w ostatnich latach nie funkcjonował, bo cały świat już wie, jak gra Polska w momencie, kiedy Robert Lewandowski jest jedynym ofensywnym zawodnikiem.
Mhm. Tutaj wchodzimy już w ciężkie, ciężkie rejony. I Muszę sobie troszeczkę to ułożyć w głowie, więc kadencja Jerzego Brzęczka, to tak w skrócie, opierała się na tym, że osiągaliśmy wyniki adekwatne do naszych możliwości, ale osiągaliśmy je niekoniecznie w takim stylu, jakiego oczekiwałaby opinia publiczna, albo inaczej, Jerzy Brzęczek nie potrafił tego tak dobrze sprzedać, tej narracji zbudować odpowiedniej wokół tego, jak my graliśmy, czyli słynne dobrze przesz...
Ale Krzyś, nie podobało się to też samym piłkarzom.
Tak. Nie podobało się i myślę, że też znaczenie miało to, jaka była atmosfera, jakie były sygnały, pewne zarządzanie grupą nie funkcjonowało, więc to jest pułapka, w którą wpadało już kilku selekcjonerów w przeszłości. Mam na myśli chociażby Waldemara Fornalika, właśnie Jerzego Brzęczka, którzy zderzali się z taką pracą z organizmem bardzo rozbudowanym. Zderzali się z pracą pod reflektorami, kiedy każdy ich ruch, każda ich wypowiedź, nawet każde ich słowo albo kilka sekund milczenia może mieć ogromne znaczenie. W związku z czym tutaj pod tym względem narracji, opowiadania o piłce, o tym, jak należy grać, myślę, że Czesław Michniewicz da sobie radę. Inna sprawa to jest właśnie to, jak my będziemy funkcjonować, ale no powiedzmy sobie szczerze, w meczu ze Szwecją bądź Czechami <laughs> to, jak my zagramy, zejdzie absolutnie na dalszy plan. Liczy się tylko to, czy po końcowym gwizdku, czy po rzutach karnych, kto będzie po prostu miał ręce w górze, kto się będzie cieszył. Później będziemy myśleć o tym, jak ta drużyna ma grać, czy trzeba ją odmłodzić, czy nie. No bo teraz, zobaczcie, jest sporo takich powołań na tu i teraz. Właśnie no Grosicki, Salamon, zawodnicy już po 30 i o których poprzedni selekcjonerzy by powiedzieli, nie, nie warto w nich inwestować, no bo to nie jest przyszłościowe. No ale to liczy się tu i teraz, liczy się ten jeden mecz 29 marca.
Też dziwne, że Artura Jędrzejczyka nie ma.
Byłby, powiedział Czesław Michniewicz, że byłby, gdyby nie ta kontuzja barku, z której on dopiero wychodzi. No, nie grał w Legii od dłuższego czasu, dopiero wrócił do gry, teraz wszedł w meczu z Termalicą, ale nie ma sportowych argumentów, żeby go w tym momencie powoływać.
To może porozmawiamy teraz troszkę o tych meczach. Szkocja, pierwsze spotkanie w Glasgow. Twoim zdaniem w tym spotkaniu zobaczymy wszystkich piłkarzy, których Czesław Michniewicz chce posłać w bój na ten finał barażu. Czy to będzie jeszcze taki eksperymentalny mecz sprawdzania różnych opcji, i ewentualnie szansa na sprawienie jakiejś niespodzianki?
To będzie pół na pół. Z jednej strony to będzie próba generalna, z drugiej zasłona dymna. I teraz trzeba odpowiednio wyważyć proporcje. Jak to zrobić, żeby trenerzy Czech i Szwecji nie do końca wiedzieli, jak my zagramy. Oni też mają trudną sytuację, trzeba się postawić w ich sytuacji. Wiedzą, jak grała drużyna pod wodzą Paulo Sousy. Nie mają kompletnie rozeznania, jaki pomysł ma Czesław Michniewicz. Oczywiście ten biały wywiad w jakiś sposób u nich na pewno też działa. Więc z jednej strony musimy posprawdzać sobie kilka możliwości w wymiarze tego jednego spotkania, z drugiej no, musimy trochę rzeczy ukryć. Więc wydaje mi się, że zagra ją wszyscy zawodnicy, którzy wyjdą w podstawowym składzie. Może z wyjątkiem Roberta Lewandowskiego, jeśli on uzna, że na przykład potrzebuje jeszcze odpocząć, ale myślę, że do meczu jest jeszcze tyle czasu, że on wydobrzeje. Więc zagrają prawdopodobnie wszyscy, ale niekoniecznie wszyscy razem w tym samym momencie. Tak bym udzielił odpowiedzi trochę pokrętnej na twoje pytanie.
Dobrze, a później czeka nas mecz barażowy ze Szwecją i z Czechami. Chyba wszyscy się zgodzimy, że drużyna, na którą nie chcemy trafić, to Szwedzi, z którą jakoś tak historycznie nam nie idzie w ostatnich latach. Zresztą Paulo Sousa może o tym też nam opowiedzieć. No właśnie, i teraz pytanie, czy twoim zdaniem Polacy przy tych wszystkich zmianach, przy tych wszystkich zamieszaniach związanych z selekcjonerem będą faworytem w meczu, niezależnie od tego, na kogo trafią?
Nie określałbym tutaj faworyta w tym spotkaniu. Myślę, że 5% dostajemy za to, że mecz jest rozgrywany w Polsce. Zawsze ten gospodarz ma minimalnie większe szanse, tak statystycznie nawet to się układa. Natomiast tak naprawdę ten finał baraży jest absolutnie adekwatny do rangi spotkania. No bo jeżeli sobie układamy ranking reprezentacji europejskich, z których 13 ma pojechać na mundial, no to my jesteśmy gdzieś mniej więcej między miejscem 10 a 16, 18, w zależności od tego, w jakiej jesteśmy dyspozycji, jakie osiągamy wyniki. Więc musimy się zmierzyć z jakąś reprezentacją mniej więcej z tej samej półki. I właśnie taką drużyną jest i Szwecja, i Czechy. Żeby pojechać na wielki turniej, musisz taką drużynę pokonać. My w grupie eliminacyjnej aż takiego testu poza Anglikami, z którymi nie udało się meczu wygrać, nie mieliśmy. Więc uważam, że jest to po prostu adekwatny test sprawdzający, czy drużyna jest gotowa, żeby pojechać na mundial, ale faworytem na pewno bym nas nie nazwał, chociaż też takie wypowiedzi słyszałem. Myślę, że to bardziej ze względu na jakby takie podniesienie nastrojów przed tym arcyważnym meczem.
No i obyśmy się miło ewentualnie rozczarowali, a nie byli po prostu zawiedzeni po końcowym gwizdku 29 marca. Krzysiek, bardzo ci dziękujemy. Krzysztof Marciniak, Canal Plus Sport był naszym gościem.
Dziękuję.
To był podcast Towarzystwo Sportowe. Myślę, że jesteśmy dużo lepiej już przygotowani do spotkań reprezentacji Polski pod wodzą nowego trenera, czyli Czesława Michniewicza. Dziękujemy za dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Towarzystwo Sportowe. Podcast dziennikarzy sportowych Radia ZET.